Cześć, przychodzę do Was dzisiaj z pewnym produktem, który w każdym domu jest niezbędny. Mianowicie Tefal X-Force Flex złapał, dziewięć sześć Aqua. Aqua to znaczy, że można jednocześnie mopować i odkurzać, także przy dzieciach jest to rewelacja. Główna część wygląda w ten sposób, jest bardzo lekka, sam odkurzacz waży jeden przecinek jeden kilograma z baterią dwa przecinek dwa kilograma, czyli naprawdę jest to niedużo, lekki, poręczny. Tutaj mamy zbiornik na odpady. Wygląda to w ten sposób, wyjmujemy i mamy tutaj filtr. Filtr, który można myć pod wodą, więc jest to naprawdę świetna sprawa. O, i oraz możemy go opróżniać w ten sposób, otwierając po prostu tą klapkę. Czyli jest to bardzo łatwe i przyjemne tak naprawdę. Nie trzeba wyjmować tej części z filtrem. Montowanie tego z powrotem również jest bezproblemowe. Na jedno kliknięcie, o, chyba że się nierówno włoży, tak jak mi właśnie w tym momencie. O, proszę bardzo. I mamy tutaj kontrolki, które są w tym miejscu, mówią nam o trybie Eco, Auto i Boost. Żeby włączyć Boost, należy wcisnąć ten, po włączeniu należy wcisnąć ten dodatkowy przycisk. Dodatkowo jest tu informacja o poziomie naładowania baterii oraz o tym, czy trzeba wymienić filtr. Także wszystko na tym panelu. One są podświetlane w zależności od tego, co jest włączone. Także jakże widzicie, wszystko jest tutaj. Mamy w nim jeszcze jedną istotną rzecz, a mianowicie kolejny filtr w tym miejscu. Także pochłaniają oba filtry dziewięćdziesiąt dziewięć procent zanieczyszczeń, także jest bezpieczne dla alergików. Przejdźmy teraz do tego, co mamy dołączone w zestawie. Mamy taką e, rurkę do powierzchni trudno dostępnych, turboszczotka do e, sierści, szczotka do sof, do zasłon na przykład, szczotka do normalnego, codziennego odkurzania i to, co w niej jest bardzo fajne, tutaj mamy takie miejsce, w którym po prostu wyjmujemy całą szczotkę i można ją bez problemu wyczyścić. Także powiem Wam, że to jest rewelka, tym bardziej jak ktoś ma tak długie włosy jak ja i one się wkręcają w tą rolkę.
I to, co dla mnie jest naprawdę istotne w tym odkurzaczu, końcówka Aqua z dwoma wymiennymi nakładkami do mniejszych i do większych zabrudzeń. One sobie świetnie radzą z zmywaniem podłogi i dodatkowo tutaj jest normalna część odkurzacza, także oprócz mopowania odkurzamy w tym samym czasie i oszczędzamy czas przede wszystkim. Wlewamy wodę, dozownik i możemy mopować. I czas na podstawową rurę odkurzacza Flex. Jak widzicie, ona się przy jednym przyciśnięciu guzika, ona się po prostu składa. Kąt dziewięćdziesiąt stopni, tu również mamy końcówkę i odkurzanie jest przyjemne. To, co jeszcze znajduje się w zestawie, to jest dodatkowy filtr, który można myć pod wodą, oczywiście ładowarka do baterii i coś, na czym można zawiesić odkurzacz. Natomiast ja tego nie rozpakowuję, ponieważ u nas odkurzacz nie jest montowany na ścianie, ale jak najbardziej jest taka możliwość, także myślę, że to jest świetne rozwiązanie.
A w praktyce wygląda to tak. Niestety rozsypane płatki na wykładzinie. Nasze magiczne urządzenie do ręki i trzeba je teraz złożyć. Wystarczy naprawdę chwila, moment i parę kliknięć i mamy odkurzacz w całości. Bardzo dużą zaletą jest to, że rozpoznaje, że jeździ po wykładzinie i zwiększa moc ssącą, a w momencie, w którym przejedziemy na panele, automatycznie ją zmniejszy. Wykładzina wygląda idealnie. W przypadku nakładki Aqua wystarczy napełnić ją wodą, pamiętać, żeby była założona końcówka, zamontować do nakładki ssącej i jedź, lecimy. Jak widzicie, radzi sobie świetnie. Jeżeli chodzi o powierzchnie trudno dostępne, czyli pod sofą, dzięki temu, że jest to odkurzacz Flex, wjedzie w każdą szczelinę i świetnie sobie poradzi. Z sofą i różnymi zakamarkami też poradzimy sobie świetnie, wykorzystując wszelkie jego funkcje. Także urządzenie idealne. A na koniec wystarczy opróżnić pojemnik i gotowe.